Cześć, ja jestem Max, a w tym filmie pokażę Ci, jak przechwytywać kamerkę ze smartfona do komputera za darmo. Zapraszam do oglądania. Najpierw musicie pobrać program komputerowy o nazwie droidcam. Wchodzicie na tą stronę, klikacie to i download. Klikacie język polski. Dalej akceptuj, akceptuj. I potem wam się to instaluje. <clears throat> Uruchom, next, I agree, next. I tutaj wybieracie, w sensie, no, tutaj macie już automatycznie wybrane, klikacie install, finish. Macie gotowe. Tylko tutaj właśnie dodało mi jakiegoś śmiesznego Avasta i CC Cleanera, którego sobie chyba zaraz odinstaluję. Dobra, droidcam App otwieramy i instalujemy na telefonie. Potem wchodzimy na telefonie. I na telefonie wyświetla się port i Wi-Fi IP. I wpisujemy je. Start. No i działa wam kamera. No tylko mi coś nie działa, bo trochę dynamiczne ruchy zrobiłem. Ale tak to normalnie to dobrze działa. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Cześć!